Eluwa, to Jamkon i dzisiaj powiem wam, kto jest dobry na mapkę To Be Continued. Ona jest taka, więc sobie ją bierzemy. Na nią już też nie będzie taki dobry. Więc najpierw spróbujmy Bullem, bo mi się wydaje, że Bull może być całkiem okej, ale że bardziej okej będzie Shelka. Gdzie my się zrespimy? Dobra. Dobre miejsce. Szelka powinna być dobra, albo taki 8-bit i Brock. Też tragiczni raczej nie będą. Jak ja bym sobie tutaj podszedł, to zobaczcie, tamten Primo bije się z niedźwiadkiem. Mało was to obchodzi na pewno. Kurde, jakie te trampoliny wkurzające, no. Jak można było głosować na taką <laughs> mapkę? Nie bije tutaj tak dużo pucharków, jak wtedy się wbijało, ale dobra. Wow, panie El Primosie. Ale jak się otworzy też Rose tego, nie wiem, co to jest. No wiecie, to takie okienko, no to Rosa i El Primo jak najbardziej mogą być. Dobra, El Primo, papa, bye bye. Ja sobie poczekam. I teraz w tym momencie idę na tego Tika i wygrałem rundkę. Tik, chodź tu Tik, Tik, każę ci iść. No i wygrałem rundkę. Więc jak widzicie, no tak jak właśnie ja teraz to Bullem zrobiłem, to tak można wygrać. No i łatwe pucharki zrobić. Teraz spróbujmy Szelką. No, który gadżet, dobra. Wybiorę sobie hej do przodu. No ale zobaczymy, czy mi tak dobrze pójdzie. No i powiem wam, czy Szelka jest dobra, czy nie. No bo już testowaliśmy Bulla, jak tak, no po prostu tak jak ja zrobiłem, to wam tak radzę robić Bullem. Jak koło was jest Dynamike Tick, czy w ogóle jakiś też rzucający, to nie macie szans. 1000 IQ Surge, a raczej 0 IQ Surge, bo po co on tam skakiwał? No chyba nie, no dobra, nie da się zrespić. Da się zrespić w ogóle na środku, na mapie. Dobra. Czy ktoś tam ma 19 power cube'ów? 20 power cube'ów, ja nie mogę. W tej rundzie chyba nowy rekord. Ale dobra, my się musimy teraz właśnie sfokusować tego El Primo z 20 power cube'ami. Dobra, ginie. Proszę powiedzcie, że ten El Primo zginie. Dobra, będzie się tu znowu tepało! Daj Mike. Panie Majku. Kupił pan świątecznego Majka. Będzie pan miał przynajmniej świątecznego jednego skina. I dobra, oni się tam tepli. Wydaje mi się, że za dużych szans to oni tam nie mają, no właśnie. No i teraz idziemy sobie na tego Edgara.
Jeszcze ulta nie mogę zużyć, bo to jest bardzo ważne. I dobra, panie Edgarze, teraz zużyję ulta. Hej do przodu, hej do przodu, hej do przodu. Nie, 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 ło, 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 ło. Panie Edgarze, panie Edgarze, ja pana proszę, aby pan zaprzestał. No i widzicie, no Szelka jest dobra, ale no Edgar to jest głupia postać, jak w ogóle twórcy mogli wpaść na głupi pomysł, żeby dodać taką OP postać. Wydaje mi się, że 8-bit powinien też być na nią całkiem niezły. Wezmę 8-bita. No i dobra, spróbujmy 8-bitem wbijać do klubu Olito Game, lajkujcie, subujcie. I kolejna rundka. Spoko. Wow, ale fart. No i giniemy właśnie. Więc no... Ja przez przypadek weszłem na tą trampolinę, więc no nie wiem, czy Edgar będzie taki dobry, ale oczywiście jeszcze Edgar. I w ogóle zapraszam na nowy odcinek też z Clash Royale. Pewnie już zostało tak z 15 godzin, jak wy to oglądacie, ale no, w 15 godzin można wyjść puchy, nie? I to sporo puch. Ja tu się nie wtrącam, bardzo ładnie Rico. Znaczy bardzo ładnie Ems. No i w sumie bardzo ładnie też Rico. Na środek nie wskoczę. Ale Ems. Proszę pani. Ja bym sobie tutaj panią dojechał. Jak sobie ulta zrobię. Okej. Spoko. Ona chciała skoczyć, ale dobra. Dajmy jej pożyć jeszcze. Team Ems? Team? Dobra, spróbujmy zrobić fake team z tą Ems. No Ems, no weź się steamuj. Jaka głupia. Znaczy mądra, ale głupia. Aha, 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 dobra. Zużyłem ulta, ale nieważne. Był totalny przypał. Ja wskakuję na środek. Wiecie. Ło, dobra, to było dobre zagranie. Mam power cube. Proszę państwa. Ems. Chodź tu, Ems. Teraz nie obchodzi mnie czwarty dzień wzrostu zakażeń, znowu setki zgonów. To mnie nie obchodzi, teraz ja nagrywam odcinek, ludzie.
Dobra. Nie, nie zużyję ulta. Chociaż w sumie. Dobra. Chodź tu. A dobra. Dla mnie to jedno. Ems, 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 Ems. Dobra, nie ma szans, nie ma szans. I Edgar, jak widzicie, jest przekozacki na tą mapę. No, Edgar jest przekozakiem totalnym. No i dobra, to na tyle. Elo. Pa. Siemano, kolano. Wbijajcie do klubu. I czekajcie, zobaczę, ile pod ostatnim odcinkiem było łapek, to wam pokazuję tyle moich znajomych. Dobrze, proszę Państwa, pod odcinkiem Kosmos były 3 łapki, więc to moja trójka najwyższych znajomych. I ja w nich jestem. No widzicie tam konto jeszcze jakieś, ale dobra. No i teraz wam pokażę konto człowieka numer 1. Tak, on takie ono jest. Cięcie. Konto człowieka numer 2, czyli mnie. Nie ty. Ty. I ty. I ty. I ty. Ich najbardziej chcę. No i trzecie konto. Toksykowe. Jak można myślę postaci. Dobra, elo.